W obecnej sytuacji, aby zapewnić sobie miejsce na polskim rynku pracy, każdy z nas musi ciągle się dokształcać i nabywać nowe umiejętności. Jest to trudne, jednak z prawdziwymi trudnościami muszą zmierzyć się osoby niepełnosprawne, które często spychane są na margines zarówno w życiu prywatnym, jak i w sferze zawodowej. Wychowankowie Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Olbięcinie nie poddają się i walczą o lepsze jutro. Efektem tych działań jest pozyskanie środków finansowych z Unii Europejskiej na projekt Pełnowartościowi na rynku pracy.
Głównym założeniem projektu Pełnowartościowi na rynku pracy jest umożliwienie trzydziestu uczniom Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Olbięcinie wyrównania różnic edukacyjnych, a także pogłębienia warsztatu pracy i przede wszystkim przygotowania do wejścia na rynek pracy. Zajęcia organizowane w ramach projektu są różnorodne i zapewniają wielopłaszczyznowy rozwój dla młodych ludzi.
Zajęcia odbywają się systematycznie i są prowadzone przez osoby, które prowadzą zajęcia na przykład z carvingu, zajęcia praktyczne są prowadzone w, naszej, w naszym ośrodku. Uczniowie uczęszczają też na zajęcia warsztatowe ze specjalistami w zawodzie, na przykład kucharz, cukiernik. Wyjeżdżają na, do gospodarstw agroturystycznych. Uczniowie z kolei o kierunku rolnik-ogrodnik mają zajęcia warsztatowe ze specjalistą w zawodzie rolnik, ogrodnik bądź florysta. Wyjeżdżają na, na zajęcia, na warsztaty tematyczne, na wyjazdy, wyjazdy do gospodarstw agroturystycznych czy na pokazy florystyczne. Mają szereg innych zajęć tutaj w naszej placówce. Jest to zajęcia z florystyki, projektowania ogrodów, konserwacja i pielęgnacja terenów zieleni. Mają liczne zajęcia jeszcze z logopedą, z psychologiem.
Wychowankowie placówki w Olbięcinie starają się jak najwięcej skorzystać na zajęciach. A czego już zdołali się nauczyć?
Do tej pory nauczyliśmy się, jak piec placki, no ja jestem cukiernikiem. I jak piec placki, jak robić sałatki, no jak przygotować rybę, no wie pani, na Wigilię, no.
Oprócz licznych wyjazdów i spotkań ze specjalistami mogą oni również brać udział w warsztatach prowadzonych przez specjalistów z danej dziedziny. Takie spotkanie miało również miejsce szesnastego lutego. Tego wieczoru specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Olbięcinie przeistoczył się w polską Japonię. Sprawcą tego zamieszania był sam Tomasz Jakubiak, kucharz znany wszystkim z porannego magazynu Dzień Dobry T V N. Nie było to pierwsze spotkanie pana Tomasza z wychowankami z Olbięcina, dlatego też spotkanie odbyło się w iście rodzinnej atmosferze. A dlaczego na temat swoich warsztatów wybrał właśnie kuchnię japońską?
Dlaczego wybór kuchni japońskiej? Chyba ze względu na to, że chciałem dzieciakom coś pokazać, tak jak na poprzednich warsztatach, czego nie mogą na co dzień spróbować, bo jakby robienie z nimi kotletów, pierogów, tego typu rzeczy jest okej, fajne, tylko że to mogą zrobić sobie na zajęciach tutaj z paniami czy, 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 czy w domu. A kuchni japońskiej przypuszczam, że nie będą mieli okazji spróbować, dlatego że te produkty są niedostępne w sklepach, są w ogóle niedostępne w kraju, można powiedzieć, tylko, tylko na zamówienie.
I myślę, że fajna jest taka zabawa, żeby zobaczyć coś nowego, coś innego. Później po, o tym nawet, nawet, nawet jak nie zapamiętają, to zawsze opowiedzą, że jednak tą japońską kuchnię jedli. Gdzieś ta frajda zostanie, ja uważam. Przynajmniej ja osobiście bym się cieszył, mogąc próbować rzeczy, których nie znam, niż, niż robić rzeczy, które robię na co dzień.
Młodzież mogła poznać nowe smaki i produkty, dowiedzieć się, jak w potrawach można wykorzystać glony morskie, tofu czy choćby grzyby enoki. A jak sam kucharz ocenia współpracę z tymi młodymi ludźmi?
Przed pierwszymi warsztatami, no owszem, było tak, jak się dowiedziałem, prawda, że to taka trudna młodzież i w ogóle trochę ręce latały. Przyjechałem wtedy razem z kolegą, jeszcze drugim kucharzem. Był nerw straszny, co tu się wydarzy. Dzieciaki były takie z daleka zdystansowane, ale summa summarum okazało się, że żeśmy jakoś szybko nawiązali taką nić porozumienia i bardzo fajna wyszła relacja między nami, jakaś taka przyjaźń się nawiązała. Dlatego dzisiaj chciałem zrobić to jakby bardziej warsztatowo, bardziej tak, wtedy było obrazowo, pokazowo. Teraz dzisiaj chciałem zaangażować, zrobić bardziej taką interakcję z dzieciakami, żeby one też coś porobiły, żeby jeszcze bardziej się zbliżyć, zaprzyjaźnić, bo tak naprawdę z trudną młodzieżą to jest najtrudniejsze, ten kontakt, a, a nie to, żeby one <clears throat> z, nauczyły się robić, prawda, sajgonki. To chodzi o to, żeby one się nauczyły otwierać na ludzi. Takie jest moje zdanie, żeby w przyszłości, odchodząc z tej szkoły, pójdą gdzieś dalej i nie będą jakby takie lekko dzikie, odizolowane od teraźniejszości, tylko w swojej grupie żyjące, w swoim stadzie, tylko będą wiedzieli, że ludzie jednak można się z nimi otworzyć, zaprzyjaźnić. Jakby taki jest mój cel tych zajęć i chyba to całkiem fajnie wychodzi.
Sympatię, jaka wytworzyła się pomiędzy uczniami a ich mistrzem, można było dostrzec na pierwszy rzut oka. Wychowankowie bardzo dobrze oceniają wspólne zajęcia.
Przyda się nam, nam w życiu, czy pójdziemy jak do jakiejś pracy, no, czy pracować, to musimy coś wiedzieć, jak to się robi.
A jak wam się współpracowało z panem Tomaszem?
A bardzo dobrze. No, jest bardzo fajnym człowiekiem i umie y, przygotować wszystko i nauczyć dobrze.
Warsztaty zakończyły się wielką ucztą. Każdy mógł spróbować nowych potraw, a co za tym idzie smaków dalece odbiegających od tych znanych nam z kuchni polskiej. Jednym serwowane dania smakowały bardziej, a innym mniej. Jednak dla wszystkich było to niezapomniane doświadczenie. Biorąc udział w tym smakowitym wydarzeniu, nie mogliśmy nie zapytać pana Tomasza o to, jak ocenia zdolności kulinarne młodych kucharzy, którzy dopiero rozpoczynają przygodę z kuchnią. Oto co usłyszeliśmy.
Myślę, że bardzo dobrze. No to zresztą ja dzisiaj jadłem, bardzo smaczne było. Państwo jedli, jedli sami uczniowie, wszyscy jedli, byli zadowoleni. Więc myślę, że jak najbardziej, jak na pierwszy raz, pierogi, wszystko w rączkach lepione. Uważam, że super. Zdolności na najwyższym poziomie, na sześć.
Jak mogli Państwo zauważyć, projekt ten daje młodym ludziom doświadczenie i radość, których wartość można określić jako bezcenną. Mamy nadzieję, że dalsze zajęcia pomogą w pełni rozwinąć talenty, które bez wątpienia posiadają. A co za tym idzie, staną się oni w pełni wartościowi na rynku pracy.